Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka! Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Truskawki? Tak, lubię truskawki, ponieważ to jest moje ulubione warzywo.
Coco Chanel mówiła, że perfumami należy się psikać tam, gdzie byśmy chciały być całowane. O kurwa, jak piecze!
Pieczarka to strasznie niebezpieczny grzyb. Cały czas każe mi piec jakiegoś arka. Piecz arka. Piecz arka.
Poka, poka sowę, poka, poka sowę mi, poka, poka sowę. Pokaż, pokaż, pokaż.
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Babcia, ja nie śpię, ja sram! Woda z góry kapie, babcia!
Lecz wtedy pojawiłeś się ty. Zmieniłeś całkiem reguły gry. Na głowie nagle stanął mój świat. Przestałam liczyć się tylko ja.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska.
Truskawki? Tak, lubię truskawki, ponieważ to jest moje ulubione warzywo.
Mniam, pyszotka! Spożywałbym ją na okrągło.